Gorąca syryjska blogerka mówi o ISIS, 9 września i eboli. Kiedy powiedziałem syryjska blogerka, wyobraziliście sobie coś takiego, prawda? Cóż, jeśli tak, jesteście w błędzie. Tak wygląda syryjska blogerka, która przykuła uwagę milionów internautów nie tylko swoim wyglądem, ale i poglądami. Dla sprostowania, dziewczyna mieszka w Australii, więc może sobie pozwolić na mówienie co myśli i pokazanie nieco skóry. Jednak ta dziewczyna zdążyła już wkurzyć sporą liczbę ludzi swoimi specyficznymi poglądami. Cenimy sobie wolność słowa, ale naprawdę, Ebola została wyhodowana przez rząd USA i zrzucona na Afrykę? Mówi też o teoriach spiskowych dotyczących ataków z 11 września, a także chce, by Assad nie oddawał broni chemicznej, bo wiecie, może się kiedyś przydać. Dla wielu to, co mówi ta babeczka, ma dużo sensu, jak na przykład to.
The US government and military-industrial machine have basically three excuses they cycle through to sell their wars to the American people. Number one, democracy and regime change. Number two, WMDs and chemical weapons. And number three, fighting Al-Qaeda and terrorism. A decade ago, in the lead up to the Iraq War, all three of these excuses were used. And these exact same excuses are now being used to start a war with Syria.
Z kolei kiedy słyszymy jej zdanie na temat broni chemicznej...
Syria's only hope are those weapons. And anyone who accepts removing them for a few more years in power, for a few more years respite, is a traitor. And we will not accept this. It would be better to give those weapons to the insurgents.
Cóż, nie każdy zawsze ma rację na każdy temat, poza tym dobrze, że młoda kobieta nie boi się wyrażać swoich poglądów publicznie. Ale jeśli chodzi o jej zdanie dotyczące broni chemicznej, cóż, może mówi tak przez pewne ciągotki. W końcu skończyła uniwersytet z magistrem z zakresu biofizyki i chemii.